Jezus jest w Nazarecie, w synagodze, głosi Boże Słowo, komentuje je i wielu z tych, którzy słuchają tego słowa, są zdumieni. I ci sami za chwilę powątpiewają. Zdumienie i powątpiewanie to wszystko jest w nas, w naszych sercach. A Jezus, pomimo to, czyni cuda, chociaż my tych cudów nie widzimy. Potrzebna jest wielka nasza wiara, bo to jest ta zależność. Kiedy jest wiara, też ten cud który się dokona, będziemy mogli dojrzeć, dostrzec, po to, żeby żyć łaską Jezusa Chrystusa na co dzień.